Co nam jeszcze zostało z tych lat rodzących szczęście, z dobrych rad babci i dziadka, z zapachu chleba, z bliskości dobrych i bliskich ludzi i zabaw na szybko wymyślanych? Co nam zostało z domu pełnego ludzi, w którym każdy czuł się bezpiecznie, z mądrości rodziców, z trudnych spraw, na które razem szukaliśmy lekarstwa? Co nam zostało z pierwszych miłości, z zachwytu nad światem, z rąk złożonych do modlitwy, z prostego i szczerego serca, z marzeń chowanych pod poduszkę? Co nam zostało na trudne dzisiaj i niepewne jutro? Przytulmy bliskich, uśmiechnijmy się do przyjaciół, otwórzmy ramiona i przywitajmy nadzieję. Świat nas potrzebuje. I my potrzebujemy mądrego świata. O cud lepszego życia proszę. I prostą, niezwyczajną miłość.